Dzień dobry Państwu. Myślę, że nikogo nie zaskoczę, kiedy powiem, że Rosjanie, przynajmniej według samych Rosjan, mają jedną z najnowocześniejszych armii na świecie. Ich były minister obrony Siergiej Szojgu przez ostatnie 12 lat wydał ogromne środki, żeby ją zmodernizować. Dlatego pomyślałem, że przedstawię Państwu najnowszy wynalazek, mający zaledwie 2 miesiące i nie posiadający w żadnej innej armii świata analogicznych konstrukcji. Tak, tak, coś takiego posiadają na stanie tylko i wyłącznie Rosjanie. Cieszcie oczy. To jest oczywiście to, co my w naszych przeglądach, czy konkretnie ja, lubię nazywać czołgiem stodołą bądź czołgiem stajnią. Natomiast sami Rosjanie używają często określenia car mangal. Mangal to jest, proszę Państwa, taki grill do grillowania szaszłyków. Oczywiście nie jest to rosyjskie, słowiańskie słowo. Pochodzi, jeśli się nie mylę, z Kaukazu, bo stamtąd Rosjanie zaczerpnęli tradycję grillowania szaszłyków pod gołym niebem na różnego rodzaju wiosenne święta. I faktycznie te pierwsze zasłony na rosyjskich czołgach, które zaczęto montować jeszcze przed inwazją i które miały bronić czołgi przed javelinami i okazały się w tej roli nieskuteczne, były określane właśnie takimi grillami, czyli mangalami. Po naszemu będzie to po prostu grill, tylko to jest taki konkretny typ grilla do przygotowywania szaszłyków. Natomiast słowo car tutaj oznacza tak jak po polsku car, staroruski władca, już nie książę, już ktoś potężniejszy, ale jeszcze nie imperator, car. Tym słowem często się wzbogaca jakieś sformułowanie w języku rosyjskim, żeby pokazać, że to jest coś w swojej kategorii najlepszego, największego, najbogatszego. Więc tutaj mamy do czynienia właśnie z takim mangalem, z taką dodatkową, improwizowaną ochroną czołgu, ale w wersji, nazwijmy to, maksymalnej, najbogatszej, najwspanialszej. Faktycznie tego rodzaju konstrukcje pojawiły się na początku kwietnia. Źródła podają tutaj 8 kwietnia, ale oczywiście prace nad tą konstrukcją na pewno zaczęły się wcześniej. Mieliśmy tam do czynienia ze zwykłym czołgiem, który został trafiony w taki sposób, że został uszkodzony mechanizm obrotu wieży, co sprawiało, że ten czołg trzeba byłoby albo naprawić, co z jakichś powodów zostało uznane za zbyt trudne albo nawet niemożliwe, a jako że i tak nie mógł tą wieżą obracać, obłożono go tego rodzaju dodatkową osłoną, która faktycznie przypomina stodołę. Mnie to prywatnie przypomina stodołę i czołg stodoła mi się tutaj jako określenie podoba najbardziej, choć są różne określenia, w tym niecenzuralne. Na przykład prasa brytyjska określiła to jako bliac mobil. Oczywiście nie będę tłumaczył, żeby nie być ordynarnym, ale myślę, że to słowo jest szeroko także Polakom znane. Natomiast Rosjanie faktycznie używają najczęściej tego sformułowania car Mangal. I faktycznie ta broń została użyta pod Krasnochoriwką. Tutaj możecie Państwo zobaczyć. Tu jest Krasnochoriwka. Widzimy, że jest pewien występ tutaj terenu, który został przez Rosjan zajęty. To jest mniej więcej pomiędzy Oczeretyne i Marinką. Kawałek na północ od Marinki. I tutaj jakbyśmy dalej popatrzyli, to tam jest Umanskie, Netajlowe. To jest po prostu na zachód od Doniecka. Tutaj Rosjanom udało się do pewnego stopnia wykorzystać te pojazdy w sposób skuteczny. Nawet był taki moment, pojawiła się fotografia, kiedy użyli ich kilka sztuk jednocześnie. To wiązało się przede wszystkim z trzema kwestiami. Po pierwsze, tego rodzaju pojazdy, proszę Państwa, przewoziły w czasie tamtych szturmów na Krasnochoriwkę piechotę. Rosjanie bardzo często przewożą swoją piechotę na wierzchu pojazdu, na pancerzu, zamiast w środku, zwłaszcza że w czołgu nie ma na to miejsca, po prostu na czołgu trzymają 10-20 żołnierzy piechoty, którzy dojeżdżają tam, gdzie trzeba dojeżdżać i zsuwają się z pancerza. Tu ważna uwaga, zsuwają się, a nie zeskakują. Jeśli mamy żołnierza, który ma iść na szturm i on jest obładowany sprzętem, kamizelką kuloodporną, amunicją, granatami i całą resztą, to jakby zeskoczył z takiego pojazdu, jak mówią sami rosyjscy żołnierze, bardzo prawdopodobne, żeby się trwale uszkodził. Co ciekawe, Rosjanie stosują tego typu strategie także w przypadku pojazdów, które są przystosowane do przewożenia desantu. I na BTR-ach, i na BWP-ach często także obserwujemy, że żołnierze zamiast siedzieć w środku, to siedzą na zewnątrz. Wiąże się to z wieloma różnymi kwestiami, na przykład z taką, że tego typu pojazdy zazwyczaj pełnią także funkcję magazynu.
i wszystkie rzeczy oddziału są w środku. Bierze się to także stąd, że byłem kiedyś w BTR-ze w środku, wyskoczyć stamtąd szybko, proszę Państwa, i żadnym elementem taktycznym, żadnym paskiem, żadną szlufką, żadnym fragmentem plecaka nie zaczepić o setki wystających tam metalowych elementów i szybko stamtąd wysiąść, to jest praktycznie nierealne. Więc przez ten brak komfortu, ergonomii w środku, być może także Rosjanie decydują się jeździć na czołgach, a nie w czołgach. Więc tutaj ten pierwszy Car Mangal faktycznie oferował trochę większą osłonę dla desantu, nie dla załogi, dla desantu, który zazwyczaj jest nieosłonięty. Tutaj miał jakąś dodatkową osłonę. Co więcej, cała konstrukcja była lepiej osłonięta przed dronami FPV. I tutaj może warto wyjaśnić, drony FPV, które są w stanie atakować broń pancerną, bardzo często przenoszą proste głowice kumulacyjne, bardzo często od granatnika RPG-7, choć oczywiście bywają różne. To jest pojedyncza głowica, nietandemowa i taki pancerz rozdzielony, taki, który ma nawet cienką warstwę w odległości od głównego pancerza, bardzo dobrze działa na tego rodzaju broń kumulacyjną, odsuwa to miejsce eksplozji i ten strumień kumulacyjny już przestaje być groźny dla głównego pancerza. Więc w tamtej konkretnej sytuacji na początku kwietnia to był niegłupi wybór. Dlaczego? Dlatego, proszę Państwa, że to była ostatnia chwila przed tym, jak Amerykanie wznowili pomoc dla Ukrainy. Tak jak mówię, 8 kwietnia, 21 kwietnia Izba Reprezentantów przegłosowała pomoc dla Ukrainy. Wznowiono dostawy, znowu zaczęły się pojawiać javeliny, więcej pocisków artyleryjskich i sytuacja się zmieniła. Więc tutaj mówiliśmy o osłonie głównie przed dronami FPV, dodatkowej osłonie dla desantu, dodatkowo na tym dachu tej stodoły na czołgu mocowano zagłuszacz do dronów FPV. I tu należałoby to rozdzielić w tym sensie, że ta dodatkowa konstrukcja w żaden sposób nie sprawia, że ten zagłuszacz dronów jest skuteczniejszy. Można go zamontować na pojeździe pancernym bez tej dodatkowej konstrukcji, to jest jak najbardziej wykonalne.
Robią tak i Rosjanie, i Ukraińcy, więc tutaj to, że ten konkretny pojazd był wyposażony w system walki radioelektronicznej, nie jest bezpośrednio powiązane z tym, że zbudowano na nim te wszystkie dodatkowe osłony. Niemniej w połączeniu to działało, w tym sensie, że faktycznie w Krasnohoriwce udawało się tego rodzaju pojazdom desant dowozić na miejsce tam, gdzie był potrzebny i wracać w miarę bezpiecznie. Przy czym dość szybko okazywało się, że nie aż tak bezpiecznie. Tak jak Państwu pokazywałem to zdjęcie właśnie z Krasnohoriwki, tutaj cztery takie cary mangaly jechały i autor tego wpisu, Julian Ropke z Bilda, pisał o tym, że trzy takie pojazdy dojechały do miasta, jednemu udało się wrócić. Czyli łącznie trzy zostały zniszczone, z czego jeden jeszcze przed osiągnięciem celu. Nie jest to, proszę Państwa, doskonały wynik, choć bardzo możliwe, że w przypadku czołgów, które nie byłyby dodatkowo osłonięte, byłby gorszy. Tutaj jednak zacznijmy sobie mówić o wadach takiego rozwiązania. Bo proszę Państwa, tutaj dla ilustracji pokażę Państwu, jak powinien wyglądać czołg. To jest T-72 od polskiej firmy Kobi. To nie jest reklama, ale jeśli ktoś ogląda to z Kobi, to możemy zrobić tak, żeby to była reklama. Ja osobiście po prostu zbieram. Zwłaszcza oni teraz robią jeszcze z wymienną symboliką. Na przykład ten model ma flagę i ukraińską, i polską. Można sobie wybrać. Jakie są podstawowe zalety takiego pojazdu na polu walki? Jest najsilniej opancerzony ze wszystkiego, co się w tej chwili na wojnie używa. Nie jest to oczywiście pancerz niezniszczalny w żadnym przypadku, niemniej inne pojazdy są opancerzone słabiej. Ma dużą siłę ognia, którą może elastycznie używać. Dzięki obracanej wieży, dzięki nowoczesnym przyrządom obserwacyjnym, współczesne czołgi potrafią naprawdę silnie na daleki zasięg uderzyć, zrobić to dynamicznie, także dzięki dużej mobilności. Taki czołg może szybko wyjechać, wystrzelić, wycofać. No z tym wycofywaniem radzieckie czołgi miały spory problem i do dzisiaj wiele z nich ma spory problem z wycofywaniem i często T-72 się obracają i wycofują przodem, zamiast tak jak powinny wycofywać z dużą prędkością tyłem. Tak czy inaczej w założeniu przynajmniej powinny być mobilne i na tym to się powinno opierać. Czołg powinien wytrzymać trafienie, szybko przemieścić się tam, gdzie jest to potrzebne, wystrzelić, zniszczyć cel, schować się. Przy dobrze zastosowanych czołgach to wciąż jest zabójczo groźne uzbrojenie.
Tylko że jeśli obudujemy taki czołg stodołą dookoła, to oczywiście on zyskuje na wytrzymałości, tutaj bezwzględnie, ale traci wiele swoich zalet. Przede wszystkim lufa nam się już nie będzie obracać. I o ile w przypadku tego pierwszego czołgu, który był uszkodzony i tak mu się wieża nie obracała, to nie było wielkim problemem, natomiast przerabianie w pełni sprawnego czołgu na czołg stodołę pozbawia go tej możliwości. Przede wszystkim jednak pozbawiają oni załogę, przebudowując go, możliwości obserwowania pola walki. I to jest kluczowe. Nawet jeśli mamy najsilniejsze, przebijające dowolny pancerz działo, które wyrzuca pociski na nieważne na ile, na 1000 kilometrów, pofantazjujmy, to nie ma absolutnie żadnego znaczenia, jeśli załoga nie widzi celu. A w tym przypadku, proszę Państwa, jeśli obudujemy czołg dookoła takimi dodatkowymi płatami blachy falistej i innej konstrukcji, to on przestaje widzieć na boki i do tyłu. Bardzo często te carmangaly są zabudowane od trzech stron, a nie tylko od dwóch, więc ta załoga po prostu nie wie, co się wokół niej dzieje. To oczywiście może oznaczać, że zostanie trafiona od boku, nie zauważy zagrożenia, ale to może także oznaczać, że nie zauważy nierówności terenu i wjedzie nie tam, gdzie powinna. Oczywiście czołgi dość dobrze sobie radzą z przeszkodami terenowymi, ale to jest tylko dość dobrze i obserwowaliśmy w ramach różnego rodzaju ćwiczeń i manewrów i na prawdziwej wojnie dziesiątki i setki przypadków, kiedy czołgi po prostu utykały nie tam, gdzie powinny. Dodatkowo, jeśli chodzi o mobilność, to tego rodzaju dodatkowe konstrukcje, czasem jeszcze obkładane na przykład pancerzem reaktywnym, znacząco zwiększają masę takiego czołgu, sprawiają, że jego sylwetka jest wyższa, więc łatwiej go zauważyć, więc czołg przestaje być de facto czołgiem, staje się czymś nowym. I oczywiście o ile na polu walki zdominowanym przez drony FPV to potrafi mieć sens, o tyle po prostu niweluje wszelkie zalety, jakie posiada czołg. On przestaje nim być. Oczywiście można powiedzieć, że jest to swojego rodzaju powrót do korzeni. Tutaj pokażę Państwu, to jest prototyp. W zasadzie to nigdy nawet chyba nie istniało jako realny prototyp, co bardziej jak projekt.
Czołg Mendelejewa, nie chodzi o tego słynnego Mendelejewa od tablicy Mendelejewa, to było dzieło jego syna. On miał taką koncepcję stworzenia pojazdu bojowego, to były czasy bardzo dawne i zupełnie niewspółczesne, jeśli chodzi o konstrukcje pancerne, żeby stworzyć takiego rodzaju potwora z armatą znajdującą się w kadłubie, a nie w wieży, co zresztą w tamtych czasach było wielokrotnie wykorzystywane. Tego rodzaju konstrukcja i nawet podczas II wojny światowej zdarzały się takie konstrukcje jak chociażby czołg amerykański M3 Lee, tam była jeszcze druga wersja M3 Grant bodajże, która miała główne działo w kadłubie i mniejsze działo w niewielkiej wieży. Eksperymentowano i teraz do tych eksperymentów w pewnym stopniu się wraca. I Rosjanie po pierwszych sukcesach w Krasnochoriwce uznali, że będą kombinować dalej i dalej ulepszać swoje pojazdy pancerne. Przy czym słowo ulepszać jest tutaj ze znakiem zapytania i zaczęły się pojawiać nowe maszyny. Tutaj ja zniknę, bo chcę wam jeszcze coś pokazać. Tutaj mamy Car Mangal, który nie dość, że ma płyty, to jeszcze ma jakiegoś rodzaju druty bądź siatki na wierzchu tych płyt, a z przodu ma przeciwminowy trał, przy czym zauważcie, tutaj na końcówce tego trału są jeszcze takie, to wygląda po prostu jak dwie rury. To jest trał magnetyczny, który generuje pole magnetyczne do detonowania min o zapalnikach magnetycznych. I widzimy, że on tutaj faktycznie jest w stanie wykonywać te funkcje czołgu z trałem. To ma o tyle sens, że tego rodzaju carmangaly, tego rodzaju obudowane stodołami czołgi jeździły zazwyczaj w tych szturmach przodem. Tam, gdzie była największa szansa na to, że zostaniemy trafieni, tam, gdzie była także największa szansa na wpadnięcie na minę. I dodajmy, że od strony ziemi ten czołg nie jest w żaden dodatkowy sposób obudowany, więc faktycznie miny mogły stanowić dla niego bardzo poważne dodatkowe zagrożenie i jak się okazało w praktyce, dla tego rodzaju czołgów faktycznie stały się miny zagrożeniem. Tutaj mamy jeszcze jeden przypadek, jedno zdjęcie. Tu bardzo dobrze widać zagłuszacze antydronowe na dachu tej konstrukcji. Tu akurat wykorzystano blachę falistą. Zobaczcie także, że tył tego pojazdu jest zabudowany, co sprawia, że nie ma możliwości obserwacji pola walki do tyłu. Więc ten czołg znowu, żeby się wycofywać, będzie się musiał obrócić tyłem do przeciwnika, żeby kierowca, mechanik w ogóle widział, co się przed nim znajduje.
Tu już przejdźmy sobie do przypadków, kiedy tego typu pojazdy były niszczone, bo faktycznie mamy w ostatnich tygodniach, przypomnę, około 2 miesięcy funkcjonują tego rodzaju czołgi stodoły na polu bitwy. Mamy już kilka pierwszych przypadków, kiedy udawało się tego typu konstrukcje zniszczyć. Tu widzimy taki intensywnie obudowany czołg. Prawdopodobnie była to mina. Jest eksplozja. Widzimy oczywiście, że dym nam zasłania konstrukcję, ale widzimy też, że wyskakuje tam desant. Zobaczcie, ilu ich tam było. Bardzo duża grupa żołnierzy z tego pojazdu wyskoczyła, prawdopodobnie i ze środka, i z tego przedziału desantowego, i uciekli, bo o ile ten czołg nie jest całkowicie zniszczony, to jest przynajmniej unieruchomiony, więc można powiedzieć, że wyeliminowany z walki. Tutaj mamy przypadek po prostu przejazdu przez strefę przyfrontową takiej konstrukcji, dobrze ją widać na tym wideo. Tutaj kolejny przypadek już zniszczonego Car Mangala. To jest konstrukcja, która przypomina nam to, co widzieliśmy przed chwilą. Faktycznie tutaj oprócz samych ścian tej stodoły mamy dodatkowe kraty, jeszcze dodatkowe, co prawdopodobnie oznaczałoby, że tandemowa głowica kumulacyjna także by tutaj miała problem, bo pierwsza detonacja mogłaby mieć miejsce po uderzeniu w siatkę, druga detonacja trafiłaby w ścianki tego pojazdu, a dopiero jakiś trzeci strumień kumulacyjny byłby potrzebny, żeby trafić w sam pancerz czołgu, ten oryginalny. Tutaj mamy kolejne wideo, zobaczmy sobie, jak to wygląda. Jedzie taki czołg i tutaj widzimy, że stoi, dymi się, pali. No już na pewno nie jedzie, nie bierze udziału w walce. Kolejny, tutaj widać moment eksplozji. On jest już prawdopodobnie unieruchomiony, bo sobie stoi. Bardzo możliwe, że po wjechaniu na minę i następuje jakaś kolejna eksplozja. Nie widzimy tutaj takiego typowego rzutu wieżą, więc prawdopodobnie ta osłona częściowo zadziałała, ale czołg wciąż jest wyeliminowany z walki. Tutaj mamy konstrukcję właśnie z trałem przeciwminowym. Ona jedzie przez pole, zresztą z dużą prędkością, co jest prawdopodobnie przy takim dodatkowym obciążeniu poważnym wysiłkiem dla silnika, ale to nie ma znaczenia, bo jak widzicie, pojazd ten wjechał na więcej niż jedną minę. Nie wygląda na poważnie uszkodzony, tutaj jak już się zatrzymał, ale tu doszło do jeszcze jednej eksplozji, bardzo możliwe, że coś jeszcze w niego wleciało. Swoją drogą tak, tu jest zabawna sytuacja, bo ten czołg Stodoła był podpisany Gromazieka.
I Gromazieka to jest imię jakiejś postaci ze starej radzieckiej kreskówki, natomiast ktoś w zachodnich mediach, kto trochę zna rosyjski, ale nie do końca, przetłumaczył to na homoseksualista, ponieważ jest określenie w języku rosyjskim, które jest odrobinę podobne. Prawdę mówiąc, nie bardzo, ale troszkę. I ono jest obraźliwe. Nie wiem, dlaczego rosyjscy żołnierze mieliby swój własny czołg nazwać obraźliwym słowem na osobę homoseksualną, ale ktoś z zachodnich dziennikarzy tak przetłumaczył. Tutaj mamy kolejny przypadek. Prawdopodobnie ten czołg stodoła wjechał na minę i jest w tej chwili już porzucony. Tutaj widać wideo, jak on stoi, nie rusza się. Te siatki maskujące na wietrze powiewają romantycznie, ale to już jest pojazd wyeliminowany z walki. Tu jeszcze coś się będzie działo. Nie, on po prostu stoi. Jest też taki przypadek, proszę Państwa, tak jak mówiłem, te wszystkie dodatkowe elementy istniały przede wszystkim po to, żeby pozbawić możliwości trafiania takich czołgów dronami FPV. Tutaj widzimy jednak, że te drony po prostu znajdują drogę i przez te otwarte tylne drzwi wlatują i doprowadzają do zniszczenia takiego czołgu, choć tu najprawdopodobniej mieliśmy do czynienia z sytuacją, w której wcześniej ten czołg został unieruchomiony jakimś innym środkiem, na przykład miną, a później, kiedy już ludzie z niego wyskoczyli, zostawiając otwarte drzwi, został wykończony dronami FPV. I oczywiście, proszę Państwa, to nie oznacza to, że te czołgi stodoły są zniszczalne, nie oznacza, że są złym wynalazkiem. Każda broń na ziemi jest możliwa do zniszczenia. Każdy czołg, każdy BWP, każdy samolot. Nie ma takich, które są niezniszczalne, niewrażliwe na broń przeciwnika. Tu można powiedzieć, że wymaga to od strony ukraińskiej dodatkowego wysiłku, żeby taki czołg powstrzymać. Potrzebnych jest więcej dronów, potrzebne jest to, by ten czołg wjechał na minę, potrzebne jest trafienie pociskiem artyleryjskim, a w przypadku czołgu nieosłoniętego tego rodzaju zasłonami można łatwiej trafić dronem FPV tam, gdzie to przyniesie jak najlepszy rezultat, nie zużywając ich tak wiele. Tego rodzaju osłony, proszę Państwa, biorąc pod uwagę że dałoby się trafić nimi pomimo tego systemu walki radioelektronicznej, też dałoby się zniszczyć, stworzyć dziurę, wlecieć przez tą dziurę i zniszczyć czołg, tylko wymagałoby to kilku dodatkowych trafień takimi dronami, a każde trafienie dronem kosztuje zazwyczaj parę dronów, którymi się trafić nie udało. Więc jest to sposób na to, żeby po prostu utrudnić Ukraińcom życie. Czołgi działają od dawna, od swojego zarania właśnie na tej zasadzie. Nie są niezniszczalne, są po prostu trudniejsze do zniszczenia niż inne cele na polu walki i to zazwyczaj wystarczało. Więc czołgi stodoły są trochę trudniejsze do zniszczenia niż inne pojazdy na polu walki. Choć oczywiście odbywa się to kosztem utraty mobilności, możliwości obserwacyjnych, możliwości prowadzenia ostrzału dookoła takiego czołgu, więc ten czołg przestaje, tak jak mówiłem, przestaje być czołgiem, staje się czymś nowym, posiada zupełnie inne zadania do wykonania w takiej sytuacji i jak najbardziej okazuje się przydatne. Chociaż bardzo prawdopodobne, że w najbliższym czasie liczba takich pojazdów spadnie. Cały czas dostawy amerykańskie docierają do ukraińskich obrońców. Za chwilę dotrą do nich także pociski artyleryjskie z czeskiej inicjatywy. Jeśli tej artylerii będzie więcej, javelinów będzie więcej, towów będzie więcej, to najprawdopodobniej tego rodzaju osłony po prostu stracą sens istnienia. Niemniej na wojnie bardzo często tak wygląda, że jakiś środek bojowy jest przydatny przez krótki czas, póki jest czymś nowym. Jeśli czołgi stodoły okazały się przez chwilę przydatne, to jest to po prostu rosyjski sukces. Jeśli w pewnym momencie przestaną być przydatne, będzie to ukraiński sukces. To jest gra, która się toczy do samego końca i to, że po drodze jedna z drużyn wbiła drugiej drużynie gola, jest wydarzeniem zupełnie standardowym. Nie należy na tej podstawie wysnuwać przesadnie daleko idących wniosków. Niemniej to także udowadnia nam, że Rosja, która zaczęła tę wojnę, zaczęła wojnę, do której gotowa nie była, i to, że muszą stosować różnego rodzaju improwizowane sztuczki, żeby w ogóle próbować przetrwać na polu walki, pokazuje po raz kolejny, że w ogóle tej wojny zaczynać nie powinni. Dziękuję Państwu za uwagę. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.